Rok 1918. Po zakończeniu I wojny światowej po 123 latach niewoli państwo polskie odzyskuje niepodległość. Na nowo odrodzone ponownie pojawiło się na mapie Europy. Granice młodej Polski w większości zostały ustalone podczas traktatu wersalskiego, jednak ich ostateczny wygląd kształtował się jeszcze do 1922 roku. Na mocy ustaleń traktatu wersalskiego Polsce przyznano 140 km wybrzeża, pozostawiając Gdańsk wolnym miastem kontrolowanym przez Ligę Narodów. Podczas prowadzonych przez Polskę walk z bolszewikami wzmagały się także napięcia z wolnym miastem Gdańsk. Nieprzychylnie nastawiony do Polski Gdańsk wielokrotnie odmawiał skorzystania ze swego portu, nie zezwalając statkom noszącym pomoc dla polskiego wojska na rozładunek. W wyniku tej sytuacji zaistniała konieczność zapewnienia Polsce dostępu do morskich szlaków i bazy marynarki wojennej, dlatego władze polskie zdecydowały o konieczności wybudowania portu. Miejscem pod budowę wybrano Gdynię, niewielką wioskę rybacką oddaloną 20 km na północ od Gdańska. Tempo budowy oraz masowy napływ ludności sprawił, iż już w 1926 roku Gdynia liczyła ponad 12 tysięcy mieszkańców, zyskując tym samym status miasta. Dynamiczny rozwój Gdyni spowodował również wzrost zapotrzebowania na energię elektryczną. Pierwsze światła w tym portowym mieście zabłysły w lutym 1925 roku, a energia dla nich płynęła wówczas z niewielkiej elektrowni wodnej usytuowanej na rzece Radunia w Rudkach na Kaszubach. Szybko jednak okazało się, iż zapotrzebowanie na energię elektryczną niezbędną do dalszej rozbudowy Gdyni jest tak duże, że konieczne było zapewnienie dodatkowego wsparcia energetycznego. Koncesję rządową zezwalającą na dostawę energii elektrycznej do miasta oraz portu morskiego w Gdyni otrzymała Pomorska Elektrownia Krajowa Gródek S.A. Warunkiem uzyskania koncesji był obowiązek wybudowania linii wysokiego napięcia z Gródka do Gdyni, a także stacji transformatorowej na terenie miasta. Budowa linii 60 kV o długości 142 km została ukończona po 6 miesiącach, a jej przewody przechodziły nad dwiema rzekami oraz trzema liniami kolejowymi. Tempo budowy linii wynikało z zobowiązań Gródka do zasilenia od 1 czerwca 1928 roku Gdyni w energię.
By sprostać zobowiązaniom wobec Gdyni, niezbędnym okazało się wybudowanie kolejnej elektrowni. Nowym obiektem została elektrownia wodna w Żurze, usytuowana na rzece Wda 10 km powyżej Gródka. Budową elektrowni nadzorował inżynier Alfons Hoffmann, urodzony 12 listopada 1885 roku w Grudziądzu. Wybitny polski inżynier, elektryk, którego działania przyczyniły się do elektryfikacji Pomorza. Po ukończeniu studiów w roku 1911 rozpoczął pracę w niemieckich zakładach elektrotechnicznych. Był także zatrudniony jako projektant w firmie Siemens Schuckert. W roku 1914 został kierownikiem elektrowni w Koronowie. W 1920 roku objął kierownictwo techniczne budowy elektrowni wodnej w Gródku, a w okresie dwudziestolecia międzywojennego został dyrektorem Pomorskiej Elektrowni Krajowej Gródek S.A. Projektant siłowni w elektrowni wodnej w Żurze, a także elektrowni parowej w Gdyni, zmarł 30 grudnia 1963 roku w Gdańsku. Kolejną ważną postacią biorącą udział przy budowie żurskiej elektrowni był profesor Karol Pomianowski, urodzony 29 września w 1874 roku we Lwowie. Wybitny polski hydrotechnik kierujący Katedrą Budownictwa Wodnego Politechniki Warszawskiej. Autor m.in. pomysłu wybudowania zapory i zbiornika na sole w okolicach Porąbki oraz lokalizacji tam elektrowni. Profesor Pomianowski został głównym konsultantem budowy elektrowni Żur. Zmarł 2 lipca 1948 roku w Rabce. Budowę elektrowni w Żurze rozpoczęły pod koniec 1927 roku badania geologiczne, które przesądziły o lokalizacji przyszłej zapory. W związku z niestabilnym gruntem postanowiono wybudować zaporę w miejscu, w którym dolina Wdy była najbardziej zwarta, dzięki czemu uzyskano stosunkowo niewielką długość zapory, w podstawie 76 metrów i koronie 167 metrów. Plan budowy elektrowni zakładał w pierwszej kolejności przegrodzenie koryta rzeki szczelnymi ściankami Larsena w celu wybudowania betonowej sztoni spustu dennego. Po wybudowaniu spustu należało przepuścić przez niego rzekę, by w następnej kolejności osuszyć i oczyścić jej koryto. Z materiału uzyskanego podczas tego zabiegu, jak również z powstającego w tym czasie wykopu kanału elektrowni, należało usypać zaporę o kubaturze 150 tysięcy metrów sześciennych. W tym samym czasie miały być również wybudowane zamek wodny, rurociąg oraz budynek siłowni. Ostatnim planowanym etapem budowy miał być montaż maszyn i urządzeń, jak również budowa rozdzielni napowietrznej o napięciu 60 kV.
Przegrodzenie rzeki nastąpiło jesienią 1928 roku. W celu wbijania pali, jak i również szczelnych ścianek Larsena, posłużono się parowym kafarem. Ostateczne przegrodzenie rzeki nastąpiło w kwietniu 1929 roku. Do tego czasu na miejscu przyszłej zapory udało się wybudować betonowe sztolnie z pustu dennego, którymi przepuszczono rzekę. Prace ziemne związane z budową zapory, jak również z wykopem kanału roboczego, wykonywała duńska firma Højgaard und Schultz z Kopenhagi. Kierownikiem robót ziemnych był inżynier Stirup, który wspólnie z duńskimi pracownikami technicznymi trzymał pieczę nad właściwym przebiegiem prac. W tym samym czasie firma Højgaard und Schultz budowała baseny portowe w Gdyni, a więc nie tylko posiadała ogromne doświadczenie w wykonywaniu tego typu zadań, ale również niezbędny do ich realizacji sprzęt. Zapora ziemna usypana została z materiału uzyskanego podczas osuszania koryta rzeki, jak również z materiału wydobytego podczas postępującego w tym czasie wykopu pod kanał. Trwające przy budowie kanału prace prowadzone były przez 6 dni w tygodniu i dzięki światłu uzyskanemu z potężnych elektrycznych reflektorów możliwe było ich wykonywanie nawet nocą, co w owych czasach stanowiło nowość. Podczas budowy kanału pomocna okazała się koparka parowa, której pojemność łyżki wynosiła 2 metry sześcienne. Dzięki niej możliwe było wydobywanie 2000 metrów sześciennych gruntu. Wydobyty materiał przewożono kolejką wąskotorową na miejsce budowy zapory. Projektantem zapory, jak również zastępcą kierownika budowy został inżynier Jerzy Skrzyński, który w roku 1933 nadzorował budowę betonowej zapory na Sole w okolicach Porąbki. Kopiec zapory ziemnej został uformowany z gliny i piasku, spiętrzając wody Wdy o ponad 15 metrów. Umocnienia skarpy od strony zalewowej zostały wykonane z kamieni oraz tłucznia. Zapora została wyposażona w upusty denne, umożliwiające przepuszczanie wody starym korytem rzeki. Stanowią je dwie żelbetowe sztolnie o przekroju prostokątnym. Przepływ wody regulowany jest przy pomocy zasów z mechanicznie napędzanymi silnikami elektrycznymi. Budowa zamka wodnego trwała od czerwca do grudnia 1929 roku. Zamek wodny jest obiektem zawierającym urządzenia regulujące dopływ wody z kanału roboczego do turbin. Powszechnie stosowany w elektrowniach wodnych, użyty po raz pierwszy w elektrowni Fefrain we Francji, a jego pomysłodawcą był profesor Gabriel Narutowicz, światowej sławy hydrotechnik, późniejszy pierwszy prezydent Rzeczpospolitej Polskiej. Przed otworami wlotowymi zamontowane zostały stalowe zasuwy z uszczelnieniami bocznymi oraz progowymi, połączone z mechanizmami wyciągowymi zasilanymi silnikami elektrycznymi. Tuż przed wylotem wody do rurociągów zamontowane zostały kraty, których zadaniem jest zatrzymanie zawartych w wodzie większych zanieczyszczeń mogących uszkodzić turbiny.
Zamek wodny połączony jest z budynkiem siłowni przez rurociąg. Stanowią go dwie betonowe rury o długości 54 metrów i średnicy 4 metrów. Każda z rur może przepuścić do 35,7 metrów sześciennych wody na sekundę. Wypływająca z rurociągów woda trafia do komór ssących, w których umieszczone są dwie turbiny o układzie pionowym typu Kaplana marki Voith, dające moc rzędu 4,4 MW. Turbiny te zostały sprzęgnięte z prądnicami marki ASEA o łącznej mocy 8,8 MW, pracująca na napięciu 6 kV. Wytworzony w nich prąd trafia do transformatorów blokowych rozdzielni napowietrznej, gdzie zostaje przetworzony na napięcie 60 kV. Żurska rozdzielnia była w owych czasach pierwszą rozdzielnią napowietrzną w Polsce o napięciu 60 kV. Większość maszyn, urządzeń i materiałów niezbędnych do budowy żurskiej elektrowni przewożone były koleją na oddaloną od Żuru o 5 km stację kolejową w Osiu. W następnej kolejności cały ładunek przeładowywany był na wagoniki kolejki wąskotorowej, a następnie po specjalnie w tym celu wybudowanej linii przewożony był na miejsce budowy. W trakcie budowy nie odbyło się bez niespodzianek. Wykonując wykop pod halę maszyn natrafiono na wyciek wydobywający się spod zbocza. By nie opóźniać budowy, decyzję o tym, co robić dalej, podjęto podczas całonocnej narady. Podczas tej jednej nocy zadecydowano, iż cały budynek należy przesunąć w stronę południową, co nieco pogorszyło jednak warunki hydrologiczne. Budowę elektrowni zakończono po zaledwie 16 miesiącach. Uroczystego uruchomienia elektrowni dokonał 15 lutego 1930 roku ówczesny prezydent II Rzeczpospolitej Polski, profesor Ignacy Mościcki. Wybudowanie zapory w Żurze spowodowało podniesienie wód rzeki Wdy o 15 metrów, co przyczyniło się do powstania zalewu o długości 12 km i powierzchni 400 hektarów. Fakt ten wywołał konieczność wykupienia 177 hektarów ziemi od prywatnych właścicieli oraz wydzierżawienia 176 hektarów od lasów państwowych. Utworzenie Zalewu Żurskiego wymusiło również wybudowanie 6 mostów, podniesienie poziomu dróg oraz wzmocnienie nasypu kolejowego. Budowa elektrowni dała możliwość całkowitego zlikwidowania bezrobocia nie tylko na terenie gminy Osie, ale w całym powiecie świeckim. Uruchomienie elektrowni pozwoliło na pokrycie całego zapotrzebowania na prąd zarówno portów w Gdyni, jak i całego miasta. Zakłady należące do PEK Gródek oraz dostawy energii z elektrowni miejskich w Grudziądzu i Toruniu zapoczątkowały elektryfikację całego Pomorza. Realizacja Dawid Żurawski. Muzyka Arnold Kurzyński. Czytał Paweł Olszowik.